Największe katastrofy kolejowe w historii Polski. W dwa tysiące dwunastym roku pod Szczekocinami zdarzył się karambol dwóch pociągów pospiesznych. Pierwszy z nich Brzechwa, drugi Jan Matejko wskutek awarii rozjazdu i błędnych decyzji dyżurnych znalazły się na kursie kolizyjnym. W wyniku zderzenia zginęło szesnaście osób. dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku doszło do katastrofy kolejowej pod Otłoczynem. W wyniku zderzenia czołowego pociągu osobowego z towarowym śmierć poniosło sześćdziesiąt siedem osób. Tragedia barwałdzka może być największą katastrofą w dziejach polskiej kolei, jednak wojenne okoliczności nie pozwalają na zweryfikowanie tej hipotezy. Według źródła dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku doszło do zderzenia pospiesznego pociągu osobowego, przeładowanego i wypełnionego Polakami z transportem wojskowym żołnierzy Wehrmachtu. Część relacji podaje liczbę stu trzydziestu ofiar.